Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Wysłuchajmy dzisiejszy tekst, który jest zapisany w listu do Rzymian w drugim rozdziale od pierwszego wiersza. Przeto nie możesz wymówić się od winy, człowiecze, kimkolwiek jesteś, gdy zabierasz się do sądzenia. W jakiej bowiem sprawie sądzisz drugiego, w tej sam na siebie wydajesz wyrok, bo ty czynisz to samo, co osądzasz. Wiemy zaś, że sąd Boży według prawdy dosięga tych, którzy się dopuszczają takich czynów. Czy myślisz, człowiecze, co osądzasz tych, którzy się dopuszczają takich czynów, a sam czynisz to samo, że ty unikniesz potępienia Bożego? A może gardzisz bogactwem dobroci, cierpliwości i wielkoduszności Jego, nie chcąc wiedzieć, że dobroć Boża chce cię przywieść do nawrócenia? Oto przez swoją zatwardziałość i serce nieskłonne do nawrócenia skarbisz sobie gniew na dzień gniewu i objawienia się sprawiedliwego sądu Boga, który odda każdemu według uczynków Jego. Tym, którzy przez wytrwałość w dobrych uczynkach szukają chwały, czci i nieśmiertelności, życie wieczne. Tym zaś, którzy są przekorni, za prawdą pójść nie chcą, a oddają się nieprawości, gniew i oburzenie. Ucisk i utrapienie spadnie na każdego człowieka, który dopuszcza się zła. Najpierw na Żyda, a potem na Greka. Chwała zaś, cześć i pokój spotka każdego, kto czyni dobrze. Najpierw Żyda, a potem Greka. Albowiem u Boga nie ma względu na osobę, bo ci, którzy bez prawa zgrzeszyli, bez prawa też poginą, a ci, co w prawie zgrzeszyli, przez prawo będą sądzeni. Nie ci bowiem, którzy przysłuchają się czytaniu prawa, są sprawiedliwi wobec Boga, ale ci, którzy prawo wypełniają, będą usprawiedliwieni. Bo gdy poganie, którzy prawa nie mają, idąc za naturą, czynią to, co prawo nakazuje, chociaż prawa nie mają, sami dla siebie są prawem. Wykazują oni, że treść prawa wypisana jest w ich sercach, gdy jednocześnie ich sumienie staje jako świadek, a mianowicie ich myśli na przemian ich oskarżające lub uniewinniające. I Panie Boże, ukochany, pobłogosław nasze zastawienie u Twojego słowa, a bądź swym Duchem Świętym wokół nas obecny. Amen. Możecie usiąść.
I Paweł w dzisiejszym tekście używa bardzo ciekawej formy argumentacji, zwanej diatribe. A o co tu właściwie chodzi? A to słówko ma różne znaczenia poza Kościołem, ale u apostoła Pawła jest to rozmowa z wyimaginowanym oponentem. Przeciwnik jest jednak zupełnie nieistotny, bo wszystko kręci się wokół czytelników czy słuchaczy tego dialogu. A ważną częścią, przynajmniej w naszym tekście, jest pragnienie apostoła Pawła zaprosić czytelników do przejścia z nim przez wszystkie jego argumenty. Musimy pamiętać, że pierwszy wiersz nie mówi o tym, że nie mamy osądzać innych. Znowu ważne jest tu dostrzeżenie konfliktu między chrześcijanami pogańskimi i żydowskimi. Pozwolę sobie zasugerować, że tak jak w pierwszym rozdziale od wiersza 18 Paweł mówił przede wszystkim do pogan, tak teraz w ten sam sposób mówi do Żydów. W pierwszym rozdziale Paweł pisze o poganach i gniewie Bożym, który się na nich objawił. I nie mamy dziś miejsca, by mówić o tej części listu do Rzymian, ale proszę, nie wyrywajmy jej nigdy z kontekstu całego listu. Bo choć gniew Boży ujawnia się przeciwko ich działaniom, a należałoby powiedzieć naszym działaniom, bo Bóg przejmuje się tym, co dzieje się na świecie, to jednak nie został im odebrany dostęp do tej rodzącej się rodziny Bożej, pełnej Żydów i pogan. Ale kiedy bylibyśmy Żydami, mogłoby się zdarzyć, że zaczniemy tych wymienionych kłamców, bałwochwałców, niewdzięczników, szaleńców, kobieciarzy, homoseksualistów, morderców i innych sądzić. Może myślelibyśmy, że nasz grzech to nic aż tak strasznego w porównaniu z ich grzechem. I w sumie Księga Mądrości, czasem nazywana też Mądrością Salomona, Księga Deuterokanoniczna, która miała duży wpływ na ówczesnych Żydów, by w nas mogła utwierdzić w takim sposobie myślenia. Księga ta powstała około 50 lat przed urodzeniem Pana Jezusa. I przeczytamy teraz kilka słów z tej księgi. Gdy przyszła próba, chociaż karciłeś łagodnie, pojęli, ile ucierpieli bezbożni, osądzeni z gniewem. Ich bowiem doświadczałeś, ostrzegając jak ojciec, tamtych utrapiłeś, osądzając jak król nieubłagany. Ty zaś, Boże nasz, jesteś łaskawy i wierny, cierpliwy i miłosierny w rządach nad wszystkich.
Nawet gdy zgrzeszymy, Twoimi jesteśmy, skoro uznajemy moc Twoją, ale nie będziemy grzeszyć, bo wiemy, żeśmy za Twoich poczytani. Ciebie znać, oto sprawiedliwość doskonała. Pojąć Twą moc, oto źródło nieśmiertelności. Nie zwiódł nas ani niecny ludzki wymysł, ani bezużyteczne dzieło malarzy, wizerunek poplamiony różnymi barwami, który widok roznamiętnia głupich, iż pożądają bezdusznej postaci z martwego obrazu. W złych rzeczach się kochają, takich nadziei też są warci ich twórcy, miłośnicy i czciciele. I o kim ta księga mądrości mówi, gdyż mówi o łagodnym karceniu, o Żydach. I o kim mówi, że nie był związany bezużytecznym dziełem malarzy? O Żydach. A dla pogan pozostaje jedynie ta zasłużona nadzieja w ich bezdusznym, martwym obrazie bożków. I to im się należy. I nie twierdzę, że Księga Mądrości jest niebezpieczna i nie powinniśmy jej nigdy czytać. Sądzę, że większość książek chrześcijańskich, które dzisiaj czytamy, są o coś gorsze od Księgi Mądrości. I myślę jednak, że dobrze nam odpowiada na to, o co Paweł zahacza w swoim liście, w pierwszej połowinie drugiego rozdziału. Nawet Żydzi nie mają prawa osądzać i potępiać. Czemu? Dlatego, że wiemy, że sąd Boży według prawdy dosięga tych, którzy się dopuszczają takich czynów. Czy myślisz, człowiecze, co osądzasz tych, którzy się dopuszczają takich czynów, a sam czynisz to samo, że unikniesz potępienia Bożego? I Żydzi wprawdzie otrzymali Torę, czyli prawo, ale na dobre im to nie wyjdzie. I czemu? Dlatego, że nie ci bowiem, którzy przysłuchają się czytaniu prawa, są sprawiedliwi wobec Boga, ale ci, którzy prawo wypełniają. Nie chodzi o to, co wszystko Żydzi z Tory wysłuchali i wyczytali, ale jak bardzo zmienili według niej swoje życie. Myślę, że można to też powiedzieć bardziej, bardziej ogólnie. Nie liczy się to, co słyszymy w ciągu dnia, ale to, czym kierujemy i czemu podporządkowujemy nasze życie. Naukowcy próbowali obliczyć ilość informacji, jaką mózg przeciętnego człowieka przetwarza każdego dnia. A i naukowcy twierdzili, że to w sumie 74 gigabajt danych.
Podobno co roku rośnie o około 5%. Nie wiem jak wam, ale mi te 74 gigabajtów danych niewiele mówi, ale na szczęście zrobili porównanie do osoby sprzed 500 lat. Gdybyśmy żyli 500 lat temu, 74 gigabajt danych informacji nasz mózg musiałby przetworzyć tylko wtedy, gdybyśmy byli osobą wysoko wykształconą. A po prostu nie zrobiłby tego w jeden dzień, ale w całe życie poprzez wiele książek i rozmów, z którymi stykałby się codziennie. I nie więc dziwnego, że czasem mózgi ludzi po prostu się wyłączają i już nie kontaktują. Może nawet teraz podczas kazań mnie też się to zdarza. Problemem, z jakim się człowiek spotyka, jest sama ilość informacji, którą jest praktycznie nieskończona. Powstaje więc pytanie, według jakich informacji mam kierować swoje życie? I to jest pytanie za całą fortunę. Nawet w tamtych czasach Żydzi nie chcieli słuchać Pawła, bo wygodniej im było z wyższym statusem tych, którzy tak naprawdę nie potrzebowali pokuty. O ile trudniej jest dziś człowiekowi się zatrzymać. Dzisiaj nie jesteśmy w zborze podzielonym na Żydów i pogan i na szczęście nie musimy załatwiać takich spraw między sobą. Ale wydaje mi się, że Kościół Boży jest czasami zbyt głośny w tym, jak bardzo przypomina tych żydowskich chrześcijan, do których Paweł pisał i potępia wszelkiego rodzaju grupy ludzi, takie jak te wymienione w pierwszym rozdziale listu do Rzymian. Nie mówię, że powinniśmy teraz zamknąć oczy i powiedzieć, że wszystko jest w porządku w życiu morderców, złodziei, kłamców i cudzołożników, ale nie wolno nam jednak zapominać, że jesteśmy tymi samymi grzesznikami, którzy stracili dostęp do chwały Bożej, o czym rozmawialiśmy 2 tygodnie temu. Nie ma bowiem między nami żadnej różnicy. Każdy człowiek potrzebuje łaski, ale gdyby ktoś wszedł między nas, albo ktoś z naszych braci lub sióstr miał taki coming out, wyznanie na temat swojej orientacji seksualnej, jak byśmy się zachowali? Przecież list Rzymian, pierwszy rozdział, wyraźnie mówi, że jest to obrzydliwość. A nie twierdzę, że to nie jest prawda. Ale czy nie powinniśmy jednakowo mierzyć wszystkich grzechów wymienionych w rozdziale pierwszym? Moglibyśmy wtedy my przyjść do zgromadzenia Kościoła. Bo i ja jestem kłamcą, bo i ja jestem dumny lub wyniosły, bo i ja obgaduję innych za plecami, a wszystkie te rzeczy są obrzydliwe dla Pana Boga.
Ale to jest właśnie sedno przesłania naszego tekstu. Nie przymykajmy oczu na nasz grzech i nie zabraniajmy innym wchodzić w obecność Boga, bo grzeszą w sposób bardziej haniebny dla nas. Nie postrzegajmy siebie jako ówczesnych Żydów, którzy byli przecież ludem Bożym i w zasadzie nie potrzebowali już pokuty, bo nie grzeszyli tak strasznie jak poganie. Ale bądźmy pełni pokuty, pełni tego, czego brakowało żydowskim chrześcijanom w rzymskim zgromadzeniu. I czym dokładnie jest pokuta? W księgach prorockich znajdujemy myśl powrotu do Pana. Kiedy zwracamy się do Niego, to On ma naszą uwagę. Bez skoncentrowanej uwagi nie możemy naśladować Chrystusa. Kiedy zwracamy się do Boga, odwracamy się od tego, co do tej pory kierowało naszym życiem. Kiedy uważnie obserwujemy Chrystusa, stajemy się bardziej świadomi tego, gdzie jeszcze potrzebujemy wiele wzrostu, aby stać się bardziej podobnymi do Niego. Nie stanie się tak jednak bez pokuty i wyznania, że to nie ja mam prawo potępiać daną osobę, ponieważ przede wszystkim to ja mogę dążyć do nowego życia dzięki łasce, którą otrzymałem. Niech więc nasze życie nie jest pełne potępienia i osądzania, a w ostateczności potępienia Bożego, ale jest nacechowane pokorą i skruszonym sercem. Amen. I my Ci dziękujemy, Boże, za ponowne błogosławieństwo Twojej mądrości i pokazanie nam, że potrzebujemy pokuty we wszystkich etapach naszego życia. I proszę Cię, Panie, pomóż nam żyć przez pryzmat pokuty i pomóż nam być bardziej podobnymi do Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. I możecie przyjąć życzenie pokoja. I pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, niechaj strzeże wasze serca i myśli w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.